Witam wszystkich na moim kanale. Zapraszam na film z cyklu Wybierz kartę. Dziś zapytamy karty, jakie kroki w ciągu najbliższego tygodnia wykona osoba, o której w tym momencie myślisz. Tutaj do wyboru macie cztery karty. Od lewej strony jest, jest to pierwsza karta z kotkiem, druga z sową, trzecia ze złotą rybką i czwarta z królikiem. Wybierzcie sobie kartę, która najbardziej do Was przemawia. Z tej karty będziecie mieć ogólne czytanie. Tak więc daję Wam chwilę na wybór karty i zaraz będziemy zaczynać czytania. Ok, jeżeli każdy z Was już wybrał swoją kartę, to najpierw zaczniemy od karty pierwszej, czyli od karty z kotkiem. Zobaczymy, jakie kroki w stosunku do Ciebie wykona osoba, o której w tym momencie myślisz. Co ta osoba w stosunku do Ciebie zrobi w ciągu najbliższego tygodnia? Jakie kroki ona wykona? A co ta osoba zrobi w stosunku do Ciebie w ciągu najbliższego tygodnia? Jakie kroki wykona? Jeżeli chodzi o osoby, które wybrały pierwszą kartę, tutaj macie na początku kartę Królowej Mieczy, czyli kobietę. Kobietę, która myśli, kobieta, która działa, jeżeli chodzi o kwestie nie emocjonalne, tylko bardziej kieruje się swoim intelektem, swoją wiedzą. Kobietę, która na początek może wydawać Wam się bardzo taka zdystansowana, oschła, bezpośrednia. Dalej karta Asa Mieczy mówiąca o nowych możliwościach finansowych i karta Królowej Buław reprezentująca Waszą znajomość, Waszą ex, kogoś, kobietę, którą bardzo dobrze znacie. Tutaj, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały pierwszą kartę, mam wrażenie, że jeżeli chodzi o osoby, o której myślałaś bądź myślałeś, to przede wszystkim czeka Was jakaś bardzo poważna rozmowa na temat pieniędzy, na temat inwestycji. Tutaj też ta osoba może w pewien sposób zahaczyć o jakąś Waszą wspólną znajomość. Może to być dyskusja na temat na przykład dawnej ex tej osoby, na temat ko- koleżanki tej osoby, na temat kobiety, z którą ta osoba ma pewnego rodzaju powiązania. Do tej karty ewidentnie pokazują, że przede wszystkim możecie się spodziewać poważnej rozmowy, możecie się spodziewać jakichś nowych inwestycji, propozycji na temat na przykład wspólnego zarabiania. Ta osoba może na przykład Wam zaproponować jakieś wyjście do y, jakiegoś salonu kosmetycznego, bo karta Królowej Buław mówi też o kobiecie, która dba o siebie, dba o swój wygląd. Tak więc tutaj też mogą być jakieś takie propozycje, że ktoś Wam może na przykład zasponsorować jakiś zabieg kosmetyczny, mogą być jakieś takie kwestie po prostu dbania o siebie. Tak więc jeżeli chodzi o osoby, które wybrały pierwszą kartę, to tutaj jakie kroki wykona w stosunku do Ciebie osoba, o której w tym momencie pomyślałaś w ciągu najbliższego tygodnia, no tutaj ewidentnie czeka Was jakaś bardzo poważna rozmowa na tematy finansowe. Tutaj mogą się pojawić kwestie właśnie wspólnych inwestycji, na przykład w swój wygląd. To teraz sprawdzimy drugą kartę, kartę z sową. Zobaczymy, czego Wy możecie się tutaj spodziewać, jakie kroki wykona w stosunku do Was osoba. Jakie kroki w ciągu najbliższego tygodnia wykona w stosunku do Ciebie osoba, o której w tym momencie myślisz. Jakie kroki wykona ta osoba? Co ta osoba zrobi w stosunku do Ciebie? Jakie kroki w stosunku do Ciebie wykona osoba, o której w tym momencie myślisz? No tutaj tak, karty na początku pokazują jakieś jakby wspólne inwestycje, chęć e, tworzenia czegoś na nowo. Być może tu są e, jakieś kwestie dzieci, osób dużo młodszych, coś, co Was łączy. Dalej, e, może być takie wycofanie tej osoby, może ta osoba będzie chciała sobie odpocząć, e, przemyśleć, może nie będziecie się widzieć z tą osobą. E, karta czwórki mieczy również mówi o różnego rodzaju kwestiach, na przykład zdrowotnych, że ktoś tu się czuje e, gorzej, musi zostać w łóżku, e, odpocząć. E, dalej, karta czwórki kielichów pokazuje, że e, ta osoba odwraca głowę od istotnych na przykład problemów. Ta osoba udaje, że czegoś nie widzi, że nie chce zauważyć. Być może jakaś kwestia przejdzie jej ym, przed nosem. Ym, mogą być jakieś takie historie, gdzie ta osoba ym, będzie pewne kwestie na przykład bagatelizowała, tak więc też na to musicie się tutaj e, przygotować. W każdym bądź razie ja tutaj e, bym powiedziała, że w ciągu tych najbliższych siedmiu dni ta osoba w pewien sposób tak jakby chciała coś kontynuować, będzie jakiś taki pomysł rzucony, że coś robimy, a później nagle takie wycofanie i udawanie, że na przykład o, nie zauważyłem, jak do mnie dzwoniłaś, nie zauważyłam, że w ogóle cokolwiek do mnie napisałaś. Tak więc niby na początku jest jakiś odzew, ale później już tak coraz bardziej ta osoba będzie się wycofywała. To teraz sprawdzimy trzecią kartę. Kartę ze złotą rybką.
Zobaczymy, co tutaj, na co Wy możecie liczyć, jeżeli chodzi o zachowanie osoby, o której w tym momencie myślicie. Jakie kroki w ciągu najbliższego tygodnia wykona w stosunku do Ciebie osoba, o której w tym momencie myślisz. Jakie kroki w stosunku do Ciebie wykona osoba, o której w tym momencie myślisz. Co ta osoba zrobi? Jakie kroki wykona? Co ta osoba zrobi? Ok, na początku niby dużo się dzieje, jest jakiś taki chaos, werwa. Karta ósemki buław mówi o, o tym, że ktoś jest w centrum wydarzeń. Mnóstwo informacji, mnóstwo takiego ruchu. Dalej, piątka kielichów, czyli przesyt, przemęczenie, czegoś jest po prostu za dużo, muszę odpocząć, mam ból głowy, mam migreny, nie chce mi się. I karta ósemki kielichów mówiąca o tym, że emocjonalnie coś za sobą zostawiamy. Czyli u Was może być taka sytuacja, że na początku, jeżeli to jest jakaś taka na przykład historia mm, jednonocna, było super fajnie, przyjemnie, a później nagle ktoś tu ma jakieś wyrzuty sumienia i ostatecznie podejmuje decyzję o tym, żeby już dalej nie kontynuować z Tobą tej znajomości. Emocjonalnie ktoś już się nie chce angażować, już chce zostawić za sobą ten etap. Tutaj też mogą być jakieś takie kwestie moralne. Ktoś może dopiero później mieć tak zwanego kaca moralnego, że coś tu jednak poszło nie tak. Niby na początku właśnie było super fajnie, dużo się działo, ale mimo wszystko i tak to do niczego jakiegoś takiego sensownego nie będzie prowadziło. Tak więc jeżeli chodzi o osoby, które wybrały trzecią kartę, no tutaj ewidentnie karty pokazują, że na początku może być wiele sytuacji, gdzie wspólnie tak jakby jesteście w centrum zainteresowania, w centrum wydarzeń, ale później jedna osoba nagle stwierdza, że jednak to nie to i po prostu odchodzi. To teraz czwarta karta, karta z królikiem. Zobaczymy, czego Wy tu możecie się spodziewać. Jeżeli chodzi o zachowanie tej osoby, jakie kroki w ciągu najbliższego tygodnia wykona w stosunku do Ciebie osoba, o której w tym momencie myślisz. Ale co ta osoba zrobi? Jakie kroki w ciągu najbliższego tygodnia wykona osoba, o której w tym momencie myślisz? Co ta osoba zrobi? Jakie kroki wykona w stosunku do Ciebie osoba, o której w tym momencie myślisz?
Ok, na początku macie kartę drzewa życia, czyli kartę, mówi-, kartę mówiącą o takich problemach, które są w pierwszym momencie y, jakby nie do pokonania, nie do przeskoczenia. Są to blokady z każdej strony. Ta cała sytuacja może dotyczyć rodziny. Jakieś, jakieś są straty przy rodzinie. Ktoś może czuć, że coś traci przez rodzinę, mając tę rodzinę. Tutaj ogólnie normalnie, jeżeli bym komuś prywatnie rozkładała kartę i wyskoczyłaby ta karta, bym powiedziała, że karty nie są odpowiedzi na to pytanie, jeżeli właśnie chodzi o tę kartę drzewa życia. Tutaj na takim ogólnym rozkładzie mogę powiedzieć, że być może ta osoba, jeżeli jesteście z nią powiązani właśnie w pewien sposób rodzinnie, jeżeli to jest twój aktualny jeszcze mąż, jeżeli jesteście w trakcie rozwodu, tutaj karty pokazują, że ym, wy możecie się poczuć tak jakby wykluczeni, jeżeli chodzi o rodzinę, że poczujecie się biedniejsi przy rodzinie, możecie coś stracić przez rodzinę, przez wasze najbliższe otoczenie. Ta cała sytuacja powiązana między tobą a tą osobą, o której pomyślałaś, jest właśnie y, tematyką, jest czymś takim, co będzie krążyło wokół właśnie najbliższego otoczenia lub też rodziny. Będą jakieś takie sytuacje, które mogą Wam się wydawać nie do przeskoczenia, nie do załatwienia w ciągu najbliższego tygodnia. Coś, co będzie wiązało się ze stratą, z jakimiś um, takimi historiami, że, że poczujecie, y, że na coś musicie po prostu, że tak powiem, y, żebrać. Że na przykład, czy to jeżeli właśnie chodzi o zainteresowanie, o uczucia rodzinne, o to, żeby poczuć się jak w jakiejś rodzinie, to Wy będziecie y, mieli takie przekonanie, że jesteście gorsi, że y, brakuje Wam, nie wiem, czy to tak zwanego ciepła rodzinnego, czy brakuje Wam właśnie tak zwanej rodziny. Y, no tutaj karta piątki monet mówi o y, takich y, sytuacjach, gdzie czujecie się gorsi. Y, Tutaj na tej karcie zresztą widzicie żebraka, który ma wyciągnięty kubeczek i prosi o tak zwaną jałmużnę, o to, żeby ktoś mu coś wrzucił. I u Was też może być taka sytuacja, że ta osoba może spowodować, że Wy będziecie w ten sposób się czuli w ciągu najbliższego tygodnia, że nastąpią jakieś takie sytuacje, które będą wymagały od Was y, takich zachowań, gdzie będziecie na przykład zmuszeni prosić o pomoc najbliższą rodzinę lub też najbliższe y, otoczenie. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o ten rozkład. Oczywiście wszyscy pamiętajcie, że to są rozkłady ogólne, a nie prywatne, tak więc nie bierzcie sobie tego wszystkiego tak bardzo do siebie. Oczywiście dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam Was na kolejne. Pa, pa!